Przemysław Sarosiek, jesteśmy w Łomży, a w Łomży piłkarsko i charytatywnie, ale w nietypowym gronie. Jedyna kobieta w dzisiejszym turnieju.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jak to się stało, że, bo nigdy nie słyszałem, żeby pani dyrektor grała w piłkę nożną.
Oj, grałam i to wiele razy i to były przeważnie mecze charytatywne, więc grałam nawet na głównej płycie na stadionie łomżyńskim. Grałam też mecz charytatywny halowy piłki nożnej, także mam doświadczenie w meczach charytatywnych.
Okej, a dzisiaj mecz zaczął się od licytacji i wylicytowała pani?
Wylicytowałam voucher na siłownię roczny i bardzo się cieszę, bo to będzie taki bat dla mnie, żeby wrócić i zadbać o kondycję fizyczną, bo troszeczkę się zaniedbałam, więc to po pierwsze, ale może to nie jest najważniejszy cel. Najważniejszy cel to jest taki, że pomagam swojemu koledze, Krzysztofowi Bandzulowi, którego znam od wielu, wielu lat. I on teraz potrzebuje mojej pomocy, naszej pomocy, potrzebuje pomocy nas wszystkich. Ja jestem grubo zaangażowana w licytację na fanpage'u, tam jest grupa stworzona i robię co mogę, żeby zebrać te ponad 3 miliony na jego leczenie. To jest innowacyjna terapia, koszt 130 tysięcy miesięcznie. Pan doktor musi jeździć do Austrii na tą terapię i jest to nadzieja, że Krzysztof wyzdrowieje i będzie nadal pomagał ludziom, bo jest świetnym okulistą, wspaniałym człowiekiem, bardzo dobrym, zawsze był otwarty i zawsze był chętny do pomocy, nigdy nie odmówił nikomu pomocy, więc zasługuje, tym bardziej zasługuje teraz na pomoc od nas wszystkich, więc zachęcam Państwa, wszystkich zachęcam, Białystok również, całe województwo podlaskie, aby się włączyło w pomoc dla doktora Krzysztofa Bandzula.
A jeśli chodzi o granie, to w jakiej ekipie dzisiaj pani występuje?
To jest trochę śmieszne, bo wspomagam ekipę miasta Białystok.
To pani dzisiaj wspomaga Urząd Miejski Białystok.
Urząd Miejski z Białegostoku wspomagam, bo brakuje nam piłkarzy, a ja potrafię się odnaleźć w każdej sytuacji, więc mogę wesprzeć i Białystok, a Białystok niech wesprze doktora Krzysztofa Bandzula.
Marek, zawitałeś na Podlasie w niecodziennym celu. Będziesz, co za zaskoczenie, grał w piłkę nożną.
No tak, no to chyba jedynie to, co potrafię najlepiej. <laughs> Więc ja jeżeli mam czas i możliwość, to lubię wspierać takie akcje charytatywne, bo to mówię, dla mnie to jest jakiś ruch, spotkanie się z byłymi znajomymi, ale przede wszystkim też takie podziękowanie losowi, że jestem zdrowy, tak, że mam zdrowe ręce, zdrowe nogi i czuję w sobie coś takiego, że jeżeli mam możliwość i czas, no to trzeba komuś pomagać. Jeżeli moja osoba jest w stanie jeszcze wspierać takie imprezy charytatywne i ktoś mnie oglądać na boisku, to tak najbardziej, no. Jak najbardziej uważam, że trzeba pomagać, bo tak jak mówię, no, wszyscy chcemy być zdrowi, tak, bo to jest najważniejsze. Ja dzięki Bogu jestem zdrowy, rodzina zdrowa, więc mówię, więc jak jest taka możliwość, żeby wspierać kogoś, kto jest w trudnej sytuacji, to robię.
Mówisz, że najlepiej znałeś się na piłce i to chyba nadal pozostało, bo dalej w dalszym ciągu pracujesz zawodowo przy piłce.
Tak, no jestem agentem piłkarskim, więc myślę, że to całe życie to robiłem, grałem w piłkę, znam się na tej piłce, mam nadzieję. Miałem chyba wszystko, co w piłce można spotkać, gdzie byłem młodym, gdzie nie pojechałem na Mistrzostwa Europy, gdzie płakałem cały z pół dnia w pociągu, później zadebiutowałem w Ekstraklasie, później w reprezentacji, później grałem w Lidze Mistrzów, później miałem bardzo ciężką kontuzję, gdzie trzeba było wrócić znowu na boisko, więc te emocje, które przeżywa młody piłkarz i starszy, znam to od podszewki, można powiedzieć, i tym się dzielę ze swoimi piłkarzami, których mam.
Nadal jesteś rozpoznawany, bo tutaj otoczył cię od razu tłum dziennikarzy i tłum kibiców. Podpisy składałeś autografy. Jak to jest z tą popularnością po tylu latach?
Znaczy, no, jestem nawet zdziwiony, że ostatnie takie teraz te miesiące to jest naprawdę, aż jestem zdziwiony, bo naprawdę bardzo dużo ludzi mnie rozpoznaje, prosi o autograf, o zdjęcie. Myślę, że chyba też dawałem takie pozytywne, duże emocje, bo ludzie za to mi dziękują, że te emocje dawałem, że jak oglądali mnie w Lidze Mistrzów czy w reprezentacji, to przeżywali fajny czas, tak? Ja myślę, że ci ludzie, co dzisiaj mają właśnie 40, 50, 60 lat, oni to pamiętają i no, nie chcę się chwalić, ale naprawdę mam wrażenie, że jakby znowu wraca powoli <laughs> citkomania, bo gdzie nie pójdę, to ktoś mnie rozpozna, ale oczywiście żartuję, ale jest to miłe na pewno.
A propos Citkomanii, to powiedz mi, jak dzisiaj, w jakiej ekipie grasz i co dzisiaj pokażesz? Znowu będziesz czarował?
Znaczy ja na pewno jak na boisko wychodzę, to szukam jakichś takich fajnych akcji, jakichś piętek, jakichś dynamicznych akcji, spróbuję, no wiadomo, no nie jestem przygotowany 100%, ale o tym zapominam na boisku, więc spróbuję, żeby ci kibice, którzy przyszli i chcą popatrzeć, no żeby wstydu nie było, tak, że przyjechał Marek Citko i nie umie grać w piłkę, więc będę coś wymyślał.
Jacek Chańko, Jagiellonia Białystok, która dzisiaj gra bardzo ważny mecz. Rozumiem, że prosto z Brugi.
Tak, z Brugi, ale tutaj tam jest mecz już rozstrzygnięty na naszą korzyść, a tutaj walczymy cały czas o zdrowie doktora Bonzuna. Po to spotkaliśmy się w Łomży, dostaliśmy zaproszenie z ŁKS-u Łomża, jest Urząd Miejski Miasta Łomży, który bardzo wspiera tutaj doktora, który potrzebuje pomocy, nie trzeba było dwa razy powtarzać, jesteśmy na zawołanie i wspieramy jak możemy.
To ty jesteś teraz All Stars, Urząd Miejski. W jakiej ekipie dzisiaj grasz?
No, podwójną rolę mam, bo tutaj jestem w dresie All Starsów, ale reprezentuję też Urząd Miejski Białystok, gdzieś tam zaznaczyć się, jako że my z Białegostoku też myślimy o naszych kolegach z innego powiatu i wspieramy każdy, kto potrzebuje pomocy.
Słyszałem, że dzisiaj w nietypowej pozycji grasz.
No dzisiaj nie mamy za bardzo bramkarza. Maciek Kudrycki jest po operacji kontuzjowany, także dzisiaj mam nadzieję godnie zastąpię Maćka Kudryckiego.
Dostałeś jakieś instrukcje od Maćka?
Na razie nie, myślę, że sobie tutaj poradzę. Mamy też kobietę w drużynie, także trzeba będzie uważać na tyły.
Okej, a pytanie teraz, jeżeli chodzi o All Starsów, jakieś najbliższe plany, które będziecie mieli?
Zajmuję się tym chłopcy, którzy tym się zajmowali. Na razie jakichś tam większych planów nie ma. Na razie tutaj wszyscy skoncentrowani są na wyjazdach z Jagiellonią, czyli byli w Bryż, a teraz do Sewilli.
A jaki wynik stawiasz, że w dwumeczu Jagiellonia-Real Betis?
Optymistycznie chciałbym, żebyśmy wygrali i przeszli, ale jestem realistą i jest, myślę, jedno z najtrudniejszych zadań w lidze konferencji.
Turniej charytatywny w Łomży i w roli nietypowej, bo gwiazdy piłkarskiej Mariusz Szanowski.
Po raz kolejny Urząd Miejski włącza się w ciekawe inicjatywy i między innymi widzimy, że jest potrzeba pomocy na rzecz naszego mieszkańca, doktora Krzysztofa Bandzula. Stąd między innymi wyszliśmy z pomysłem zorganizowania takiego turnieju. Bardzo pozytywny odbiór był ze strony samorządowców i dzisiaj w naszej hali sportowej gościmy między innymi kolegów samorządowców z Grajewa, z Białegostoku, z powiatu łomżyńskiego. Są też działacze i przedsiębiorcy, sympatycy Łomżyńskiego Klubu Sportowego. Na pewno takie akcje oprócz wymiaru sportowego, no to też dają taką mobilizację i siłę do walki, w której obecnie jest pan doktor Krzysztof Bandzul. I też promujemy przekazywanie 1,5% na właśnie na rzecz naszego doktora.
Turniej ma nietypową obsadę, bo mieszano gra kobieta, ale gra też był reprezentant Polski, czyli i gwiazdy, i samorządowcy. Jak udało wam się zgromadzić taką ekipę?
W samorządzie już jestem kilkanaście lat, wcześniej jako radny Rady Miejskiej Łomży organizowaliśmy takie turnieje, jako prezydent miasta też udało się zebrać grono sympatyków i osób wspierających nasze działania, stąd między innymi i Marek Citko, i Jacek Chańko, również też burmistrz Bednarko z Grajewa, szereg znanych osób ze świata właśnie polityki, samorządu i sportu.
A jaki dzisiaj główny cel imprezy, turnieju i całego tego spotkania?
To przede wszystkim pomoc, promowanie też 1,5%, bo tutaj też widzimy dużą możliwość do tego, żeby właśnie wesprzeć pana doktora. I myślę, że ten wymiar nawet taki promocyjny tego turnieju pomoże też zachęcić kolejne osoby do wspierania, czy to w licytacjach, czy w zbiórce pana doktora.
Bo to jest nietypowy sposób, taki wspieranie właśnie poprzez sport. Wszyscy raczej wolą takie bardziej tradycyjne zrzutki, różnego rodzaju eventy, ale zwrócenie uwagi poprzez aktywność fizyczną. Skąd pomysł?
Tak jak powiedziałem, już jest to jakaś kolejna nasza inicjatywa. My bardzo często włączamy się w takie akcje, chociażby już tradycją są mecze ze szkołami specjalnymi, organizowane czy to w Mikołajki, czy w pierwszy dzień wiosny. Wtedy też dajemy taką radość dzieciom właśnie z niepełnosprawnościami, żeby miały możliwość rywalizacji z Urzędem Miasta, czy też wcześniej z piłkarzami ŁKS-u. My jesteśmy urzędem, który wychodzi poza mury, stąd między innymi też takie inicjatywy otwarte też dla mieszkańców, bo są też i uczniowie ze szkoły, i też mieszkańcy, którzy dzisiaj, jak widać, mocno nam kibicują.
Prezydent, z tego co widziałem ostatnio, zasiadł na trybunach razem z potomkiem na szalikiem ŁKS-u i wspierał ekipę. Często się pan wybiera na mecze piłkarskie?
Powiem tak, w ostatnie sezony jestem bardzo często na meczach ŁKS-u. Rzadko się zdarza, kiedy nie jestem na meczu ŁKS-u, w sytuacjach wiadomo też i wyjazdów służbowych, jakichś spotkań rodzinnych, ale zawsze ten mecz ŁKS-u jest w naszym kalendarzu, mówię w naszym, bo wspólnie razem z synem jeździmy na mecze ŁKS-u i od momentu też, kiedy mój syn Filip kibicuje ŁKS-owi, a ma on dopiero 11 lat, więc już kilka lat kibicuje. Jesteśmy praktycznie na każdym meczu, bo też jest wierny fanem, więc taka też dobry czas spędzony z synem. Myślę, że to jest też taka dobra forma takich budowania więzi ojcowskich.
A z tego co widziałem, to dzisiaj i ojciec, i syn zagrali. Któryś strzelił bramkę?
Tak, gramy i tak jak powiedziałem już, Filip, zresztą wielki kibic piłki nożnej, i kibicuje, i gra wcześniej też w wcześniejszych turniejach brał udział. Zawsze mówię tutaj, jeżeli te mecze są ze szkołami specjalnymi, no to tutaj też Filip dużo bramek strzela. Na razie jest pierwszy mecz, więc to bramkę mi się udało strzelić. Jak widać, zawodnicy są No już dorośli, więc też syn jest mniejszy, więc też ma takie uwagi, żeby delikatnie też starał się grać, bo wiadomo, tutaj najważniejsze jest bezpieczeństwo też, żebyśmy też mogli spokojnie wrócić do domu, więc myślę, że tutaj wspólnie też jeszcze uda się nam jeszcze strzelić nie jedną bramkę, ale też Filip jedno asystował, więc na pewno może być zadowolony z siebie.
Gratuluję wobec tego pomysłu i życzę powodzenia i dobrej zabawy.
Dziękuję serdecznie.
Dzisiaj jesteśmy na zaproszenie pana prezydenta Łomży Mariusza Chrzanowskiego. Zaprasza zaprzyjaźnionych ludzi, którzy łączą nie tylko pracę zawodową z pracą samorządową, ale też lubią sport, lubią razem spędzać czas. Łączy nas piłka, PZPN-owskie hasło, więc dlatego jesteśmy. Szybka decyzja. Pracownicy samorządowi z miasta Grajewo są razem z pracownikami samorządowymi Łomży i okolic. Jesteśmy dla szczytnego celu.
No właśnie, a jak to jest z tą aktywnością fizyczną w Grajewie i u pana burmistrza?
U mnie to teraz to wygląda różnie, ale staram się raz w tygodniu chociaż z chłopakami się spotkać w drużynie Oldboyów.
Tak, pięknie.
Old Boy Grajewo. Gramy lato, zima, spotykamy się na Orlikach, spotykamy się na hali sportowej, jeździmy na zaproszenia innych zaprzyjaźnionych drużyn.
Czyli jak rozumiem, w Grajewie nie tylko Warmia Grajewo, ale także Oldboye Grajewo.
Tak, Oldboye Grajewo, zresztą każdy z nas ma w sobie tą Warmię Grajewo. Warmia zawsze, miasto Grajewo zawsze z Warmią Grajewo. My jesteśmy w większości jej kiedyś wychowankami. Każdy z nas, że tak powiem, trenował w tym klubie.
Pytanie do pana, jeżeli chodzi o kwestie sportowe. Cała ekipa złożona z pracowników, czy też są jacyś inni samorządowcy?
Nie, to są samorządowcy z miasta Grajewo, drużyna Oldboyów, może, ale to my tworzymy grupę przyjaciół, ale generalnie to jest tam z dwóch, trzech pracowników Urzędu Miasta, pracownicy spółek i jednostek organizacyjnych, Ośrodku Sportu i Rekreacji, Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, więc to jest nasz trzon.
Dzisiaj nietypowej roli, bo nie zawodnika, ale w roli pańskiego konia tuczy. Skoro włodarz gra na boisku, to ktoś musi doglądać porządku spoza.
Zgadza się oczywiście, dzisiaj mamy piękną, charytatywną imprezę, więc cieszymy się, że jakby możemy w ten sposób wesprzeć człowieka, który też swoim dotychczasową działalnością wspierał innych, pomagał ludziom potrzebującym, chorym, więc cieszymy się, że dzisiaj taka impreza może u nas w hali drugiego liceum ogólnokształcącego się odbyć.
Prezydent Chrzanowski mówił, że często organizujecie imprezy sportowe, które mają właśnie cel charytatywny. To taka marka rozpoznawcza Łomży?
Zgadza się, staramy się pomagać naszym mieszkańcom w różny sposób. Oczywiście od tego jest również Urząd Miejski, żeby pomagać naszym mieszkańcom, natomiast niekiedy również ta pomoc wygląda nietypowo, właśnie w taki sposób, gdzie organizowane są różnego rodzaju akcje charytatywne, turnieje charytatywne, więc na pewno też to jest bardzo dobry sposób na to, żeby pomagać ludziom.
Dzisiaj z Łomży, bo w Łomży rozgrywany jest turniej charytatywny, którego celem jest znalezienie pomocy, sfinansowanie pomocy bardzo znanego i bardzo oddanego lekarza. Grają samorządowcy, grają przedsiębiorcy i grają samorządowcy nie tylko z Łomży, ale z całego województwa, bo jest tu i Białystok, i Grajewo, i Łomża, i ludzie, którzy na co dzień w Łomży nie mieszkają, na przykład Marek Citko, który w tej chwili adresem w Warszawie, natomiast sercem jak najbardziej na Podlasiu. Grają i tacy, którzy zawodowo grali w piłkę i byli piłkarzem, między innymi znany zawodnik ŁKS-u i Olimpii Zambrów Marcin Sawko, a wśród trenerów na ławce trenerskiej uwija się znany szkoleniowiec Hieronim Łada. Impreza, która łączy i piłka, która łączy. Impreza charytatywna, bo Łomża właśnie w tej chwili jest bardzo dobrze rozpoznawana właśnie z takiego mądrego wspierania charytatywnych imprez. I do czego zachęcamy wszystkich samorządowców, bo to nie sztuką jest pomóc albo tylko pomóc. Sztuką jest zwrócić uwagę i osobiście się w to zaangażować. I takich właśnie imprez, takich działań potrzebujemy jak najwięcej. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.